Deszcz i nawałnice niszczą drogi i domy, ale nie psują wakacyjnych planów.
Nie mam deszczu dosyć. Yy, Trzy dni już jestem i każdego dzień mnie spotyka. Także bardzo fajnie. Tylko żeby może krócej padał.
Pożar na Kotelnicy. Ulica szambem płynąca. Morskie Oko. Jedno z pięciu najpiękniejszych jezior na świecie. Walczyli pod Monte Cassino. Zaproszenie na reportaż. Po rekordowo burzowym lipcu przyszedł deszczowy początek sierpnia. Uszkodzona kanalizacja, zerwana kładka, nieprzejezdne drogi. Tak w środę rano wyglądała sytuacja w Limanowej. W Kasince Małej woda przerwała gazociąg, zniszczyła stadion i miejscowy Orlik. Nie oszczędziła również Podhala.
W godzinach porannych. Na chwilę obecną mamy dziesięć interwencji w miejscowości Kościelisko, jedną akcję w samym Zakopanem w obrębie remontowanego wiaduktu przy ulicy Powstańców Śląskich. Tam materiał niesiony przez potok zaczął zagrażać rozstawionym rusztowaniom. Musieliśmy to udrożnić. Interwencje typowe, zalane piwnice, zalane posesje. Ziemia jest tak bardzo nasiąknięta tymi opadami, które no nieprzerwanie przez cały lipiec tutaj nam doskwierają.
W Kościelisku oberwała się skarpa.
Poszłam po picie, patrzę, a tu jedno jezioro na podwórku, patrzę, no wali wszystko z drogi do domu. Później syn wyleciał i mówi, że mamo, bez przepust zatkany. No to zadzwoniłam do gminy na straż, szybko się zjawili. Dzięki Bogu opanowali sytuację.
Fatalna pogoda na szczęście nie odstraszyła turystów. Stała się nawet dla nich swojego rodzaju atrakcją.
My jesteśmy z Wielkopolski i tam jest taki upał. Dzisiaj też dzwoniliśmy, że cały czas jest słońce, a tutaj cały czas pada, więc w ogóle tak jesteśmy w lekkim szoku.
Co będziecie robić, jeżeli cały wasz pobyt, pobyt będzie tak lało?
No na pewno nie będziemy siedzieć w domu, tylko zamierzamy zakładać buty, nieprzemakalne kurtki i idziemy na szlak.
Mimo deszczu na Krupówkach tłoczno. Wśród turystów pasjonaci pochmurnej aury.
Co roku jak przyjeżdżamy, to zawsze trafiamy na taką pogodę. No ale trudno, no jesteśmy w górach, no. Cieszy nas to, że pada. Mamy płakać. Nie siedzimy w domu, tylko chodzimy po Krupówkach.
Bywa jednak, że pogoda dzieli rodziny.
Dzisiaj chcieliśmy iść na Strążyską i do Doliny Białego, bo najlepiej Białego, jak te więcej wody jest po prostu. Ale wczoraj czarny staw gąsienicowy żeśmy zaliczyli.
Ja nigdzie nie chciałam iść, co ty mówisz?
O.
Ale udało się jednak.
No udało.
Pani Anna myślała, że poprzedni rok z feralną trzynastką to najgorszy rok w jej życiu. W lutym zmarł mąż. Została sama z piątką dzieci. W maju ciężko rozchorował się syn. Jednak kolejne nieszczęście dotknęło ją zaledwie parę dni temu.
Byliśmy tutaj wyżej na Malinach. Ja się odwróciłam, zobaczyłam dym. Ale no w pierwszej chwili sobie nie pomyślałam, że to może być dom, może że ktoś coś pali. Mówię do mamy, że no gorzej będzie, jak jej zadzwoni telefon, bo akurat brat zeszedł wcześniej, no to by widział. Usłyszałam już ten dźwięk dzwonka mamy, lecę na dół, że to pewnie coś się dzieje. No i już później tu u góry zobaczyłam, że cały no, dach już był w ogniu.
Po otrzymaniu zgłoszenia na miejsce wyruszyło aż trzynaście samochodów straży pożarnej. Dom pani Anny leży w szczególnie trudnym terenie.
Pojawiły się pewne, pewnego rodzaju niedogodności, utrudnienia w manewrowaniu samochodami. Należy pamiętać, że te typowo gaśnicze samochody razem z wodą mają przeszło dwadzieścia ton, stąd to manewrowanie w tego typu miejscach jest bardzo trudne. Wodę czerpaliśmy z pobliskich hydrantów. Jeden był oddalony około sto pięćdziesiąt metrów od budynku, drugi siedemset metrów. Ciśnienie w tych hydrantach było dosyć słabe. Nie udało się podjechać pod sam budynek.
Droga na Kotelnicę jest stroma i wąska. Mieszkańcy od lat zabiegają o jej remont.
Wylewaliśmy te betony we własnym zakresie, dostawaliśmy pieniądze na materiały od, od Urzędu Miasta. No ale niestety droga jest w coraz gorszym stanie, no bo nie ma odwodnienia.
W zeszłym roku Urząd Miasta przekazał mieszkańcom kilkadziesiąt betonowych płyt na utwardzenie drogi. Pięćdziesiąt zniknęło w niewyjaśnionych okolicznościach. Mieszkańcy twierdzą, że sprawą zajęła się prokuratura.
Szukamy jakiegoś, jakiegoś radnego czy posła, żeby tu mu w prezencie byśmy mu dali działkę, bo, bo jak obserwujemy w Zakopanem po znajomości <laughs> dużo można <laughs> wybudować.
Pomocy na pewno potrzebuje pani Ania i jej dzieci. Dom, w którego remont cała rodzina włożyła masę wysiłku, nie nadaje się do zamieszkania. Z pożaru niewiele udało się uratować. Każdy może wesprzeć rodzinę Bachledów, wpłacając pieniądze na widoczny na ekranie numer konta.
Ulica Ruchu Oporu w Rabce położona jest w strefie A, najczystszej strefie uzdrowiskowej. Mieszkańcy od lat mogą podłączyć się do kanalizacji. Właściciel domu, którego budowa rozpoczęła się trzy lata temu, postanowił jednak wybudować szambo. Niedawno dołączył do niego przydomową oczyszczalnię. Zdaniem sąsiadów nie spełnia ona swojego przeznaczenia.
Nadwyżki szamba wypuszczał do rowu. Tym rowem cieknie woda. Tego rowu nie widać tu, bo on jest tak płytkami nakryty. Ale studnia jest obok. I siedem metrów od studni rozsączały się bakterie, żona zachorowała ciężko.
Proszę panią, mnie to pieroństwo idzie, bo ja mam tak w dole dom, jak państwo widzi, widzą, to stawiany był w trzydziestym trzecim roku, myśmy kupili w siedemdziesiątym piątym. No i proszę panią, ja mam bez przerwy śmierdzącą piwnicę, pełno wody, stale wymioty i gardło i wczoraj w nocy musiałam też być na pogotowiu, bo proszę panią, my mamy sto procent bakterii coli.
Podobno z tej oczyszczalni może wypływać tylko czysta woda.
Tylko
Jaka czysta woda stąd wypływa, jak to jest wszystko, wszystko zanieczyszczone? Po drugie, nie było żadnego... Kto to w ogóle robił tą kanalizację? Całą tą po prostu oczyszczalnię.
kanalizacja tylko oczyszczalnię.
Przyjechał jeden mój znajomy, który ma koparkę, wykopał. Był tylko pan Wróblewski i jeden pracownik. No więc, a nadzór, nadzór twierdzi w Nowym Targu, że po prostu, że to robiła jakaś firma.
A to powinna być, powinna być,
Czy jaka firma?
to firma musi mieć, co ma atesty, no nie wolno robić takich rzeczy bez firmy.
Żadna firma. Nie było atestu, nikt tego nie sprawdzał w ogóle.
Sytuację pogarsza fakt, iż państwo czapińscy zamurowali odpływ, którym nadwyżki z szamba spływały do rowu przebiegającego przez ich działkę. W czasie ostatniej lipcowej ulewy nieczystości zalały piwnicę jednej z mieszkanek i całą ulicę. Niestety właściciel szamba prawdopodobnie wyjechał na wakacje. Wiceburmistrz Rabki twierdzi, że o sytuacji został poinformowany rok temu. Powiadomiono Wydział Ochrony Środowiska i Inspektorat Nadzoru Budowlanego w Nowym Targu.
Z tego co wiem, to było coś na, było, było to w jakiś sposób weryfikowane, ale nie znam jeszcze, jakie są wyniki tego.
Przejęci losem koni pracujących między Palenicą Białczańską a Włosienicą, zapominamy, dokąd prowadzi droga, po której jadą wozy pełne turystów. Niedawno przypomniał o tym amerykański Wall Street Journal. Jego czytelnicy orzekli, że Morskie Oko jest jednym z pięciu najpiękniejszych jezior na świecie. Miejsce nie traci uroku nawet w pochmurne dni.
Przepięknie po prostu. Nie ma takich gór u nas nigdzie więcej. Są inne, są różne struktury, ale takiego krajobrazu nigdzie nie znajdziemy jak tutaj. Piękne, świeże powietrze, mimo że jest rzeźko dzisiaj, to naprawdę warto.
Miejsce to cieszyło się dużą popularnością już w okresie Młodej Polski. Odwiedzali je poeci, aktorzy i muzycy. Ponad stuletnie schronisko gościło w swych progach czołówkę polskich himalaistów, którzy w Tatrach stawiali pierwsze kroki. Przeżyło inwazję wycieczek zakładowych w czasach P R L u, cieszy się niesłabnącą popularnością.
Jest tutaj tablica bardzo pamiątkowa Hilarego. Był tutaj w odwiedziny, w biurze u mnie był gościem właśnie Jan Paweł drugi, wszyscy nasi prominenci, Karol, Książę Karol był również, tak, w biurze. To taka była też niesamowita historia, bo w protokole nie było dyplomatycznym, że on w ogóle wejdzie do schroniska. Miał tylko obejść do oka jeziora i z powrotem. Ja postanowiłam zaprosić go tutaj do biura. No i wstąpił, wszedł. Fajnie, niedługo to trwało, ale parę chwil zabawił w biurze, bardzo mu się podobało, bo tam mam taki klimat w tym moim biurze, także bardzo go zachwyciło. No i oczywiście poczęstowałam go litworówką, wychodząc z takimi rumieńcami, mówi, very strong drink. <laughs>
Są dwa tylko takie miejsca w Polsce, gdzie każdy w życiu chce być, z Polaków oczywiście. Mianowicie Częstochowa, a drugie takie miejsce to jest Morskie Oko. I dlatego te tłumy do tego Morskiego Oka zawsze wędrowały od, już od lat i wędrują w dalszym ciągu. Oczywiście y, bywały takie dni, że y, padały tam rekordy. No, rekord dziesięć tysięcy w ciągu jednego dnia, jedenaście, ja pamiętam chyba jedenaście tysięcy to był taki, taka najwyższa liczba.
O losie bitwy pod Monte Cassino zadecydowali między innymi żołnierze z Podhala, walczący u boku legendarnego generała Andersa. W siedemdziesiątą rocznicę tego zwycięstwa udało nam się porozmawiać z jednym z nich.
Ja byłem tym, który, który z tego przełączy, który, który przełączył tę wiadomość do, do, do pułkownika Bittnera, że nasz, nasz zwiad zatknął sztandar biało-czerwony na Nazwiszach. To było o godzinie, to było o godzinie w pół do siódmej rano, osiemnastego maja.
Dotarliśmy również do rodzin żołnierzy, które często przez wiele lat nie miały o nich wiadomości.
Chałupa była stara, szpary były w drzwiach, listonosz wrzucił kopertę do, do tego, nie? Mama otworzyła i, i patrzy, krzyż, no to zmarł. No to zemdlała przy tym wszystkim, nie? Sąsiadka przyszła później i opamiętała się i, i zaczęły otwierać, a to była wiadomość z Czerwonego Krzyża, nie? No i parę słów tylko było, że jestem zdrów i pilnuj mi dziecka.
Zapraszamy na reportaż pod tytułem Żołnierze z Podhala w bitwie o Monte Cassino.